Firma zatrudnia w granicach 240-250 osób, także jest firmą średnią, nie jesteśmy firmą dużą. Kontrola jakości, jak w każdym zakładzie, podlega bezpośrednio pod prezesa czy pod dyrektora, czyli wyrób, który wychodzi od nas, musi być przez nas sprawdzony. Nie może to być kontrola wydziałowa czy związana z produkcją, czyli my decydujemy o warunkach detalu czy odlewów, które wychodzą i wyrobów od nas. Skaner dołączył do maszyny pomiarowej 3D Mitutoyo, dołączył do narzędzi pomiarowych uniwersalnych, które żeśmy też stosowali. Jest to narzędzie pomocne, związane z pomiarami, związane z detalem, który wychodzi, kształtem tego detalu i jego wymiarów. Taką podstawową możliwością jest porównanie odlewu, porównanie detalu obrobionego z możliwością analizy od razu i zmiany odlewu, żeby naddatki rozłożyć równomiernie, żeby nadatki nie były za duże, żeby tam, gdzie brakuje, dołożyć. Robiliśmy już takie symulacje z odlewami i przyniosło to efekty ekonomiczne w formie zmiany wagi odlewu oraz zmniejszeniu zużycia narzędzi, bo mniejsze nadatki na obróbkę, żeby zaoszczędzić i na obróbce, i na odlewie, na wadze tego odlewu. Jeżeli mamy odlew, zeskanujemy go, możemy go wysłać drogą mailową i klient go sobie sam obrobi na swoim programie, na swoim skanerze. Jest to przyspieszenie, nie musi przyjeżdżać, oszczędność czasu, pieniędzy i szybkość w działaniu. Przeprowadzamy analizy odlewów w stosunku do bryły 3D, czyli widzimy, czy grubość ścianki, która jest założona przez konstruktora, jest taka sama, jak powinna być. Rysunek płaski nie mówił o wszystkich wymiarach. Tu możemy w każdym miejscu podjechać i sprawdzić wymiar, czy to jest zgodne. Płaski rysunek tylko mówił o konkretnych wielkościach w konkretnych miejscach współrzędnych. Także to jest to pomocne i przynosi to efekty przy współpracy z klientem, w głównej mierze z klientem. Współpraca bezpośrednio z projektantami, z osobami, które uczestniczą w tworzeniu nowości, przynosi efekty. Na początku ten skaner był troszeczkę inny. Myśmy go dostosowali do tych warunków, które wymaga życie, które wymaga przemysł.
Czyli zmieniono oprogramowanie, zmieniono stolik, zmieniono same kamery, dostosowując do tych warunków, które my potrzebujemy, żeby uzyskać to, co klient od nas wymagał i to, co klient by od nas chciał. Warto współpracować z firmą, która jest otwarta na wszystkie spostrzeżenia. Z firmą Evatronix jest współpracą korzystną i pomocną dla nas.